W dziesiątej jubileuszowej edycji ponownie możemy Pana gościć na fotelu jurorskim. Jak ten powrót u Pana? No bo jednak jedna edycja odbyła się bez Pana udziału.
Jest wspaniale być znowu tutaj. Miałem bardzo ciężki okres w pierwszym półroczu. Przechodziłem przez depresję, naprawdę byłem rozłożony, więc, więc być tutaj wśród moich przyjaciół, wśród, wśród tych uczestników jest naprawdę super. No.
A jak udało się wygrać z tą chorobą, bo ona jest jednak bardzo ciężka?
Tak, no są, są lekarze. Nie możemy, nie możemy wstydzić się mówić o tym. Ja tak zrobiłem, otworzyłem się, poszedłem do, do doktorów, do lekarzy i, no i są od tego leki, są, są przyjaciele, jest rodzina i bez tego się nie da.
No właśnie, także Pan wspominał o tym, można powiedzieć, rozpadzie związku.
Koniec.
Czy jakoś udało się to wszystko poukładać psychicznie?
To jest bardzo ciężkie. Na razie skupiam się na tym, żeby mieć jak najlepszy kontakt z moją córką, bo ona jest miłością mojego życia i, i najwięcej czasu z nią spędzać. A, a jest ciężko, jak każde, roz, jak każde rozstania. Jest ciężko.
Ale rozumiem, że można rozstać się w zgodzie i, i, i tak właśnie próbujecie.
Dokładnie tak jest.
No to w takim razie czego ja mogę Panu życzyć?
Eee, szczęścia. Szczęścia i dużo miłości.
A nowej na przykład.
<laughs> Na przykład.
No dobrze, to w takim razie tego życzymy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.